Siema, witam. Dzień dobry. Pomagam dalej zdrowo żyć. Żyjemy zdrowo, ekologicznie. Dzisiaj zaraz Wam pokażę. Po raz pierwszy upiekłem w nowym urządzeniu. Bardzo. Taki serniczek, tyle się ostało. A upiekłem na... No, mam twaróg od pana prezydenta. <laughs> Także, także zaraz zmierzę poziom cukru i zobaczymy, jak, jak mi cukier skoczy. Tutaj już nakułem palec i zaraz będziemy mierzyć. Gotowa maszyna. Uwaga. Jedzie. Odliczamy. sto szesnaście, tak? sto szesnaście. sto szesnaście po zjedzeniu trzy czwarte sernika. Ale co? Tutaj zamiast cukru, tutaj zamiast cukru używałem erytrotolu, niestety. Ale poziom jest zadowalający. Także serniczek od pana prezydenta super. Pozdrawiam, zapraszam na następne rolki. <laughs>